Mamo, umrzesz niedługo. Te słowa jak nóż w sercu. Patrzę na syna, który jeszcze wczoraj dzwonił do mnie najdroższą mamą, a dziś stoi w moim salonie i liczy dni mojego życia. Nora za nim kiwa głową z wyrazem twarzy, jakby już wybierała kolor ścian. Lepiej by było, gdybyś przepisała mieszkanie na nas teraz, póki jeszcze żyjesz, dodaje z uśmiechem, który powinien być serdeczny, ale jest chłodny jak śnieg w styczniu. Moje nogi się trzęsą. 70 lat życia, a czuję się jak dziecko, które właśnie usłyszało, że święty Mikołaj nie istnieje. Wszystko wokół mnie wiruje. Obrazy na ścianie, te same, które wieszałam z mężem 30 lat temu. Kanapa, na której przesiadywałam nocami, gdy dzieci chorowały. Teraz to wszystko ma przestać być moje, bo i tak niedługo umrę. Może rzeczywiście jestem już blisko końca. Może oni widzą coś, czego ja nie dostrzegam. Przecież Tomek to mój syn, mój pierwszy krzyk na sali porodowej, moja pierwsza bezsenność, pierwsza radość. Karmiłam go piersią przez 10 miesięcy, bo lekarz powiedział, że to najlepsze dla jego zdrowia. Spałam po 3 godziny na dobę, gdy przechodził zapalenie ucha. Pamiętam, jak w podstawówce płakał, bo dzieci śmiały się z jego okularów. Następnego dnia kupiłam mu nowe, modne, za ostatnie pieniądze odłożone na swoje buty. Chodziłam w starych trampkach całą zimę, ale on był szczęśliwy. Gdy zdawał na studia, sprzedałam mamy pierścionek, żeby zapłacić za korepetycje z matematyki. Nigdy mu nie powiedziałam. Myślał, że sam sobie poradził. Pamiętam jego pierwszy dzień w nowej pracy. Dzwonił do mnie podekscytowany. Mamo, mam prawdziwą pracę. Płakałam ze szczęścia. Mój syn, inżynier. Cudownie zabrzmiało to wtedy. A potem był Grześ, mój młodszy. Bardziej wrażliwy, ale i bardziej wymagający. Gdy zachorował na zapalenie płuc, nie odchodziłam od jego łóżka przez tydzień. Mąż mówił, że przesadzam, ale ja czułam, że tylko moja obecność go ratuje. I może miałam rację, bo wyzdrowił bez komplikacji. Dałam też Grzesiowi wszystko, co mogłam. Gdy chciał grać na gitarze, pożyczyłam pieniądze od sąsiadki. Gdy marzyła mu się wycieczka do Paryża z klasą, nie jadłam obiadu przez miesiąc, żeby zbierać na ten wyjazd. Widziałam, jak inne matki odmawiają swoim dzieciom, a ja nie mogłam. Nie umiałam patrzeć na ich smutne oczy. Po śmierci męża zostałam sama z nimi. 14-letni Tomek i 12-letni Grześ. Pamiętam, jak płakałam w łazience, żeby nie widzieli. Jak udawałam, że wszystko jest w porządku, gdy świat runął mi na głowę. Pracowałam na dwie zmiany. W dzień w sklepie, wieczorem sprzątałam biura. Chciałam, żeby niczego im nie brakowało. Może to błąd, że za bardzo ich rozpieszczałam. Może powinnam była być bardziej twarda, ale przecież robiłam to z miłości. Każdy grosz, każda godzina, każda łza, wszystko po to, żeby byli szczęśliwi, żeby mieli lepsze życie niż ja. Wszystko zaczęło się zmieniać rok temu. Najpierw drobne sygnały. Tomek przestał przyjeżdżać na niedzielne obiady. Mamo, mamy plany z Zofią, mówił przez telefon. Zawsze mieli jakieś plany. Zofia, jego żona, Zaczęła coraz częściej mówić o tym, jak to ciężko jest młodym ludziom znaleźć mieszkanie. Pani Halinka, wie pani, że my płacimy 800 złotych za kawalerkę? To szaleństwo, mówiła podczas ostatniej wizyty, patrząc znacząco na moje 3 pokoje. Grześ też zaczął się zachowywać dziwnie. Zwykle dzwonił do mnie co drugi dzień, teraz czasem mijał tydzień. Gdy pytałam, czy wszystko w porządku, odpowiadał: tak, mamo, wszystko gra, tylko jestem zajęty. Ja ale w jego głosie słyszałam coś, czego wcześniej nie było. Dystans. Na Wielkanoc Tomek powiedział, że spędzą święta u rodziców Zofii. Oni mają większy dom, więcej miejsca, tłumaczył. Większy dom? Przecież przez 20 lat Tomek uwielbiał moje święta. Mówił, że nikt nie robi takiej mazurki jak ja. Zostałam sama przy wielkanocnym stole. 4 krzesła, jeden talerz, szynka, którą mariowałam przez 3 dni, jajka, które farbowałam wieczorem, patrząc na telewizor. Wszystko bez sensu. Potem było jeszcze gorzej. W czerwcu Grześ organizował grill z przyjaciółmi. Mieszka przecież tylko 2 bloki dalej, ale nie zaprosi. Dowiedziałam się od sąsiadki, która widziała, jak nosi krzesła z mojego piwnicy. Moje krzesła na moja grilla, na który nie zostałam zaproszona. Lipiec był najgorszy. Zofia zaszła w ciążę i przy rodzinnym spotkaniu, pierwszym od miesięcy, wszyscy rozmawiali o tym, ile będzie kosztować dziecko. Najważniejsze, żeby mieć swoje mieszkanie, powtarzała Zofia. Nie chcemy, żeby dziecko dorastało w wynajmowanym lokalu. Patrzyłam na nich i czułam się jak intruz, jakby moja obecność była uciążliwa, jakby wszyscy wiedzieli coś, czego ja nie wiedziałam, jakby mnie już pochowali, a ja jeszcze nie zdążyłam umrzeć. Grześ siedział cicho, ale widziałam, jak wymienia spojrzenia z Tomkiem. Milczące porozumienie, którego nie rozumiałam. Byłam w swoim własnym domu, ale czułam się jak obca. Sierpień przyniósł kolejny cios. Zofia, już z widocznym brzuszkiem, zaczęła mówić o tym, jak to trudno jest urządzić dziecięcy pokój w kawalerce. Gdybyśmy mieli więcej miejsca, moglibyśmy nawet babcię częściej odwiedzać, powiedziała, patrząc na mnie. Babcie. Już nie byłam mamą, tylko babcią. Nie Halinka, nie nawet pani Halinka, babcia. Wrzesień był miesiącem, w którym wszystko się skończyło. Tomek przyszedł z Zofią. Bez wcześniejszego telefonu, bez ostrzeżenia. Usiedli na mojej kanapie jak na sali sądowej, a ja czułam się jak oskarżona. Mamo, musimy porozmawiać, zaczął Tomek. Te słowa zawsze oznaczają coś złego. Zawsze. Zofia położyła rękę na brzuchu. Gest ochronny, jakby moje istnienie mogło zaszkodzić jej dziecku. Halinka, my naprawdę potrzebujemy więcej miejsca, powiedziała cicho. Nie może być tak, że nasze dziecko będzie dorastało w takich warunkach. Mamo, umrzesz niedługo. Tomek powiedział to tak, jakby mówił o pogodzie. Spokojnie, rzeczowo. Lepiej by było, gdybyś przepisała mieszkanie na nas teraz, póki jeszcze żyjesz. Uniknęlibyśmy podatku od spadku.
Siedziałam i patrzyłam na niego, na tego mężczyznę, którego urodziłam, wykarmiłam, wychowałam, który właśnie powiedział mi, że umrę niedługo, żeby dostać moje mieszkanie. Możesz zostać, oczywiście, dodała Zofia szybko, ale to by było już nasze, dla twojego wnuka. Znowu ta ręka na brzuchu. A gdzie ja mam mieszkać? Zapytałam cichutko. Tutaj, mamo, powiedział Tomek, ale może w mniejszym pokoju. Dziecko będzie potrzebować więcej miejsca. W mniejszym pokoju, w moim własnym mieszkaniu. Mieszkaniu, które kupiłam z mężem 30 lat temu. Mieszkaniu, w którym wychowałam dwóch synów. Mieszkaniu, w którym płakałam, gdy mąż umarł. Mieszkaniu, które było moim światem. Grześ też się zgodził, powiedział Tomek. Uważa, że to dobry pomysł. Grześ się zgodził. Mój młodszy syn, który całe życie był bardziej delikatny, również chciał mnie obrabować. Nie użył innych słów, ale to była kradzież. Kradzież mojego życia. Zofia wstała. Pomyśl o tym, Halinka, to najlepsze dla wszystkich. Pogłaskała mnie po ramieniu jak psa. Dla twojego wnuka. Zostałam sama. W moim salonie, na mojej kanapie, patrząc na zdjęcia na komodzie. Tomek w czapce absolwenta. Grześ z pierwszą nagrodą z konkursu matematycznego. Ja z mężem w dniu ślubu. Wszystko stało się jasne. Nie byłam już matką. Byłam przeszkodą. Płakałam przez 3 dni. Nie wychodziłam z domu, nie odbierałam telefonu. Czułam się jak żywy trup, jakby rzeczywiście umarłam, ale nikt nie powiedział mi o tym oficjalnie. Czwartego dnia zabrakło mi mleka. Musiałam iść do sklepu. Wyglądałam okropnie. Zmierzwione włosy, podkrążone oczy, stary szlafrok. Nie dbałam o to. Po co? W sklepie kolejka była długa. Stałam i patrzyłam w podłogę, gdy ktoś za mną powiedział: „Przepraszam, czy pani się dobrze czuje?” Odwróciłam się. Kobieta w moim wieku, może trochę młodsza. Miała ciepłe oczy i szczere zainteresowanie na twarzy. Nie pamiętałam, kiedy ostatnio ktoś spytał, czy czuję się dobrze. Tak, wszystko w porządku, skłamałam. Nie wygląda pani na to, powiedziała delikatnie. Jestem Krystyna. Widziałam panią już kilka razy w tej okolicy. Krystyna. Proste imię, bez zbędnych ozdób. Mówiła cicho, ale pewnie. Miała w sobie coś, co od razu budziło zaufanie. Halinka, przedstawiłam się. Halinka, czy ma pani ochotę na kawę? Zapytała. Znam miłą kawiarnię niedaleko. Czasem dobrze jest z kimś porozmawiać. Powiedziałam tak, chociaż nie wiem dlaczego. Może dlatego, że od 3 dni nie rozmawiałam z nikim. Może dlatego, że w jej głosie nie było litości, tylko normalność. Kawiarnia była mała, przytulna. Krystyna zamówiła dla nas 2 kawy i ciastka. Nie pytała, czemu płakałam. Opowiadała o swoim życiu. O tym, jak przeprowadziła się tutaj po rozwodzie, jak uczy się malować, jak odkryła, że życie po 50 może być inne niż wcześniej myślała. Wie pani, Halinka, powiedziała po chwili, całe życie żyłam dla innych, dla męża, dla dzieci, dla wszystkich dookoła. A potem pewnego dnia zrozumiałam, że nikt nie pyta, czego ja chcę.
Nikt nie dba o to, czy jestem szczęśliwa. Zaczęłam płakać. Przy obcej kobiecie, w kawiarni płakałam jak dziecko. Przepraszam, szeptałam, ale Krystyna podała mi chusteczkę i wzięła mnie za rękę. Nie przepraszaj za łzy, powiedziała. Czasem to jedyna uczciwa rzecz, jaką możemy zrobić. Opowiedziałam jej wszystko. O synach, o mieszkaniu, o tym, jak się czułam. Mówiłam i płakałam, a ona słuchała bez oceniania. Halinka, powiedziała na koniec, czy ty chcesz oddać im to mieszkanie? Nikt wcześniej nie zadał mi tego pytania. Czy ja chcę? Nie, powiedziałam po raz pierwszy głośno. Nie chcę. Krystyna dała mi numer telefonu do swojego prawnika. Maciej Kowalski, powiedziała. Porządny człowiek. Nie będzie cię okradał z pieniędzy ani karmił pustymi nadziejami. Dzwoniłam do niego tydzień. Za każdym razem, gdy wykręcałam numer, odkładałam słuchawkę. Bałam się. Bałam się, że powie mi, że synowie mają rację, że rzeczywiście powinnam im oddać mieszkanie. W końcu zadzwoniłam. Dzień dobry, tu Halinka Nowakowska. Dostałam pani numer od Krystyny. Maciej Kowalski miał spokojny głos. Umówiliśmy się na spotkanie w jego kancelarii. Małe biuro, ale czyste i profesjonalne. Wysłuchał mojej historii bez przerywania. Pani Halinio, powiedział na koniec, czy pani synowie mają jakiekolwiek prawne podstawy, żeby domagać się tego mieszkania? Nie wiem, powiedziałam. Oni mówią, nieważne co mówią, przerwał mi. Mieszkanie jest pani, kupione w małżeństwie z mężem, przepisane na panią po jego śmierci. Nie ma żadnych długów, żadnych zobowiązań. To jest pani własność. Poczułam dziwną ulgę. Jakby ktoś powiedział mi, że jednak jestem człowiekiem. Ale oni mówią, że lepiej przepisać teraz, żeby uniknąć podatku. Powiedziałam. Pani Halinio, Maciej nachylił się w moją stronę. Czy pani ma zamiar umierać w najbliższym czasie? Nie sądzę, odpowiedziałam. To po co miałaby pani się pozbywać swojego mieszkania? Jeśli pani chce, może pani żyć w nim jeszcze 20-30 lat. To pani dom. 20-30 lat. Brzmiało to jak nadzieja. Co mogę zrobić? Zapytałam. Jeśli pani chce, może pani sprzedać mieszkanie i kupić sobie mniejsze. Reszta pieniędzy zostanie pani na godne życie, powiedział. Albo może pani zostać tam, gdzie jest i powiedzieć synom, że to pani dom. Sprzedać, nie przepisać, nie oddać. Sprzedać i mieć pieniądze na siebie. Ile może być warte? Zapytałam. 3 pokoje w centrum, dobry stan, około 500 tysięcy złotych, powiedział. Może więcej. 500 tysięcy złotych. Nigdy w życiu nie miałam tyle pieniędzy. Nigdy nie myślałam, że mogę mieć. Mogę to zrobić bez ich zgody? Zapytałam. Pani Halinio, to pani mieszkanie. Może pani robić z nim co chce. Sprzedać, wynająć, pomalować na różowo.
Nie potrzebuję pani niczyjej zgody. Wyszłam z kancelarii z poczuciem, jakbym znów zaczęła oddychać. Przez pierwszy raz od miesięcy poczułam, że mam wybór. Tego wieczoru zadzwoniłam do Krystyny. Postanowiłam, powiedziałam. Sprzedam mieszkanie. I co potem? Zapytała. Potem zacznę żyć dla siebie. Tomek zadzwonił do mnie wieczorem, dzień po tym, jak wystawił mieszkanie na sprzedaż. Głos miał ostry, pełen oburzenia. Mamo, co ty robisz? Rozmawiałem z agentem nieruchomości. Mówi, że sprzedajesz mieszkanie? Tak, sprzedaję, powiedziałam spokojnie. Ale przecież mieliśmy umowę, krzyknął. Miałaś przepisać mieszkanie na nas. Tomek, my nie mieliśmy żadnej umowy, odpowiedziałam. Ty powiedziałeś mi, że niedługo umrę i chciałeś moje mieszkanie. Ja się nie zgodziłam. Cisza. Potem usłyszałam, jak Zofia mówi coś w tle. Mamo, to nielogiczne, powrócił Tomek. Gdzie będziesz mieszkać? Co zrobisz z tymi pieniędzy? Kupię sobie mniejsze mieszkanie i będę żyć z reszty, powiedziałam. Ale przecież te pieniądze to nasza spuścizna, powiedziała Zofia, która najwyraźniej wzięła słuchawkę. Mamy dziecko, potrzebujemy tego mieszkania. Zofia, powiedziałam cichutko, ja jeszcze żyję, nie ma żadnej spuścizny. Grześ zadzwonił godzinę później. Głos miał łagodniejszy, ale słyszałam w nim desperację. Mamo, proszę, przemyśl to jeszcze raz, mówił. Może znajdziemy jakieś rozwiązanie. Może możemy się dogadać. Jakieś rozwiązanie? Zapytałam. Grześ, przez 20 lat znajdowałam rozwiązania na wszystkie wasze problemy. Teraz przyszedł czas, żebym znalazła rozwiązanie na swój problem. Ale ja nie chciałem cię skrzywdzić, powiedział. Tomek przekonał mnie, że to dobry pomysł. Grześ, czy ty rzeczywiście myślisz, że umrę niedługo? Długa cisza. Nie, powiedział w końcu. Ale myślałem, że to praktyczne. Praktyczne. Pozbycie się matki to praktyczne. Mieszkanie sprzedało się w miesiąc. Młoda para, oboje lekarze, kochali się od pierwszego wejrzenia. Mówili o tym, jak tu będą szczęśliwi, jak tu będą wychowywać swoje dzieci. Patrzyli na moje mieszkanie tak, jak ja patrzyłam na nie 30 lat temu. Tomek i Zofia musieli zostać w kawalerce. Zofia rodziła w grudniu, w mieszkaniu, które ledwo mieściło dwoje dorosłych. Słyszałam od sąsiadów, że Tomek szukał pożyczki na większe mieszkanie, ale banki odmawiały. Nie miał wystarczających dochodów. Grześ próbował wynająć mieszkanie bliżej centrum, ale ceny były zbyt wysokie. Został w swojej dwupokojówce na obrzeżach miasta. Kiedy jego dziewczyna, Aleksandra, wspominała o zamieszkaniu razem, Grześ mówił, że jeszcze nie jest gotowy. Czasem widziałam ich w sklepie albo na ulicy. Tomek wyglądał na zmęczonego. Zofia, już z niemowlęciem, była blada i przygarbiona. Grześ chudł. Wszyscy wydawali się starzy. Patrzyli na mnie, jakbym była kimś obcym. Jakby zapomniały, że jestem ich matką. A może pamiętały, ale to właśnie bolało najbardziej. Kupiłam sobie małe mieszkanie na drugim piętrze kamienicy w starej części miasta.
Dwa pokoje, kuchnia, łazienka, balkon z widokiem na park. Jasne, ciepłe, moje. Pierwszego dnia siedziałam na podłodze w pustym salonie i płakałam. Ale to były inne łzy. Łzy ulgi, strachu, ale też czegoś, czego nie czułam od lat. Wolności. Meble wybierałam sama. Nie to, co się podobało mężowi. Nie to, co było praktyczne dla dzieci. To, co mi się podobało. Jasna sofa, kolorowe poduszki, stolik kawowy ze szkła. Rzeczy, które były piękne bez powodu. Z resztą pieniędzy postanowiłam robić to, czego nigdy wcześniej nie robiłam. Zapisałam się na kurs francuskiego. Przez całe życie marzyłam o tym, żeby znać ten język. Teraz miałam czas i pieniądze. Nauczycielka Izabel była Francuzką, która wyszła za mąż za Polaka i została w Krakowie. Mówiła po polsku z uroczym akcentem i miała cierpliwość świętej. Halinka, mówiła, il n'est jamais trop tard pour commencer. Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć. W grupie było nas 7. Wszyscy po 50, wszyscy z różnych powodów. Krzysztof, emerytowany nauczyciel, chciał czytać Prousta w oryginale. Jadwiga, wdowa po lekarzu, planowała wyjazd do Paryża. Ewa, moja rówieśniczka, robiła sobie prezent na 60. urodziny. Rozmawialiśmy po francusku o prostych rzeczach, o pogodzie, o jedzeniu, o naszych dniach. Ale w tym obcym języku byliśmy innymi ludźmi. Śmielszymi, zabawniejszymi, młodszymi. Zapisałam się też na zajęcia fotografii. Zawsze lubiłam robić zdjęcia, ale teraz miałam prawdziwy aparat i nauczyłam się używać go profesjonalnie. Każdego ranka chodziłam na spacery po mieście, polując na światło, kolory, historie. Moje zdjęcia były inne niż innych. Fotografowałam rzeczy, których nikt nie zauważał. Zmarszczki na rękach starszej kobiety, przelatujące oczy dziecka, cienie na starych murach. Prowadzący kurs mówił, że mam dojrzałe spojrzenie. Dojrzałe spojrzenie. Brzmiało to pięknie. Poznałam nowych ludzi. Ludzi, którzy nie wiedzieli, że jestem matką dwóch synów, które mnie zdradziły. Ludzi, którzy poznali mnie jako Halinkę, kobietę, która mówi po francusku i robi piękne zdjęcia. Stanisław z kursu francuskiego zaproponował mi kiedyś kawę. Miał 65 lat, był wdowcem, bardzo inteligentny i bardzo łagodny. Rozmawialiśmy o książkach, o podróżach, o życiu. Nie flirtowaliśmy, ale było między nami coś ciepłego. Halinka, powiedział pewnego razu, ty masz w sobie coś, czego nie ma w innych kobietach. Spokój, ale też siłę. Nikt wcześniej nie mówił mi o mojej sile. Miałam też czas na rzeczy, których nigdy wcześniej nie robiłam. Spałam do 9:00, bo mogłam. Czytałam książki w ciągu dnia. Chodziłam do teatru sama, bo miałam na to ochotę. Jeździłam na weekendowe wycieczki z grupą fotograficzną. Po raz pierwszy w życiu mieszkałam sama. Nie z rodzicami, nie z mężem, nie z dziećmi. Sama. I to było piękne. Miłosz urodził się w grudniu.
Otrzymałam SMS-a od Tomka. Syn się urodził, Miłosz, wszystko w porządku. Krótki, rzeczowy, jakby informował o zakończeniu remontu. Przez 3 miesiące nic od nich nie słyszałam. Czasem myślałam o wnuku, ale nie dzwoniłam. Nie zostałam zaproszona na chrzciny. Nie wiedziałam nawet, kiedy się odbyły. Potem w marcu dostałam SMS. Nie od Tomka, nie od Zofii. Od 17-latka, którego nie znałam. Cześć, jestem Kacper, przyjaciel Grześka. Mógłbym zadzwonić? Mam twój numer od niego. To ważne. Zadzwonił wieczorem. Młody głos, ale poważny. Pani Halinka? Ja jestem Kacper, syn Grześka. Znaczy nie syn, tylko jego partnerka to moja mama, Aleksandra. Mieszkamy razem już rok. Nie wiedziałam, że Grześ ma partnerkę. Nie wiedziałam, że mieszka z kimś. Słuchaj, pani Halinka, kontynuował Kacper. Ja wiem, co się stało. Grześ mi opowiedział. O mieszkaniu, o wszystkim. I chciałem pani powiedzieć, że to było do kitu. Młody człowiek, który nawet mnie nie znał, powiedział mi coś, czego nie powiedział żaden z moich synów. Grześ bardzo się tym męczy, powiedział Kacper. Płacze czasem. Moja mama mówi, że to przez poczucie winy, ale on nie wie, jak do pani zadzwonić. Dlaczego dzwonisz do mnie? Zapytałam. Bo moja babcia umarła rok temu, powiedział cicho. I żałuję, że nie miałem z nią dobrego kontaktu na końcu. Nie chcę, żeby Grześ żałował tak jak ja. Rozmawialiśmy godzinę. Kacper opowiadał mi o Grześku, o tym, jak bardzo się zmienił, o tym, jak mówi o mnie, o tym, jak żałuje, o tym, jak chciałby zadzwonić, ale nie wie, co powiedzieć. Pani Halinka, powiedział na koniec, może pani zadzwonić do niego? Albo może pani chce spotkać się z nami, z Grześkiem i moją mamą? Tej nocy długo nie spałam. Myślałam o Kacperze, o jego odwadze, o tym, że 17-latek zrobił coś, czego nie potrafili zrobić dorośli mężczyźni. Tydzień później zadzwoniłam do Grześka. Mamo? Jego głos był niepewny, jakby nie wierzył, że to ja. Cześć, Grześ, powiedziałam. Rozmawiałam z Kacprem. Długa cisza. Mamo, ja... Zaczął, ale głos mu się załamał. Grześ, czy możemy się spotkać? Zapytałam. Chciałabym poznać Aleksandrę. Spotkaliśmy się w kawiarni. Tej samej, w której Krystyna po raz pierwszy wysłuchała mojej historii. Grześ wyglądał inaczej. Chudszy, starszy, smutniejszy. Aleksandra była miłą kobietą w moim wieku, spokojną i ciepłą. Pani Halinka, powiedziała, Grześ bardzo dużo o pani opowiada. Żałuję, że poznajemy się dopiero teraz. Grześ siedział cicho, patrzył w swoje dłonie. Mamo, powiedział w końcu, przepraszam za wszystko, za to, co powiedziałem, za to, czego nie powiedziałem, za to, że dałem się Tomkowi przekonać. Grześ, powiedziałam, czy ty naprawdę myślałeś, że umrę niedługo? Podniósł głowę, w oczach miał łzy.
Nie, powiedział. Myślałem o pieniądzach, o tym, że będzie łatwiej. Myślałem jak egoista. A teraz jak myślisz? Zapytałam. Teraz myślę, że jestem idiotą, powiedział. Że straciłem matkę przez własną głupotę. Aleksandra wzięła go za rękę. Widziałam, że to dobra kobieta. Taka, która go wspiera, ale nie kłamie. Grześ opowiedział mi o swoim dzieciństwie, powiedziała. O tym, jak pani się poświęcała, o tym, jak bardzo pani go kochała. Kocham, poprawiłam. Nadal kocham. Grześ zaczął płakać. Dorosły mężczyzna płakał w kawiarni, a mnie to nie było wstyd. Byłam z niego dumna, że potrafi płakać. Mamo, czy mogę cię czasem odwiedzać? Zapytał. Chciałbym poznać twoje nowe życie. Chciałbym, żebyś poznała Aleksę i Kacpra lepiej. Oczywiście, że możesz, powiedziałam. 3 miesiące po spotkaniu z Grześkiem dostałam długi e-mail od Tomka. Nie SMS, nie telefon. E-mail. Mamo, Zofia kazała mi napisać do ciebie. Mówi, że jestem dupkiem i że muszę cię przeprosić. Może ma rację. Miłosz ma już pół roku. Jest piękny, ale płacze dużo. Mieszkanie jest za małe, ale nie stać nas na większe. Banki nie dają kredytu, bo zarabiam za mało. Zofia mówi, że to przez to, co ci zrobiłem, że karma wróciła. Nie wierzę w takie rzeczy, ale może ma rację. Grześ mówi, że się z tobą spotyka, że jesteś szczęśliwa, że masz nowe życie. Nie rozumiem tego. Myślałem, że będziesz smutna bez nas. Przepraszam za to, co powiedziałem o śmierci. To było okrutne. Nie myślałem tak naprawdę. Po prostu chciałem to mieszkanie i wydawało mi się, że to logiczne. Nie wiem, czy możesz mi wybaczyć. Nie wiem, czy zasługuję na to. Jeśli chcesz poznać Miłosza, zapraszamy. Jeśli nie chcesz, zrozumiem. Tomek. Czytałam ten e-mail kilka razy. Słyszałam w nim Tomka, ale też Zofię. Słyszałam desperację, ale też coś, co mogło być początkiem zrozumienia. Odpowiedziałam mu następnego dnia. Tomek, dziękuję za e-mail. Cieszę się, że napisałeś. Tak, jestem szczęśliwa. Po raz pierwszy od lat jestem szczęśliwa. Nie dlatego, że was nie ma, ale dlatego, że w końcu żyję dla siebie. Przez całe życie myślałam, że moja wartość zależy od tego, jak bardzo jestem potrzebna, jak bardzo mogę się poświęcić, jak bardzo mogę cierpieć dla innych. Teraz wiem, że to nieprawda. Moja wartość nie zależy od tego, czy dam wam mieszkanie. Nie zależy od tego, czy będę dla was wygodna. Jestem wartościowa, bo jestem. Co do wybaczenia, nie ma czego wybaczać. Nie dlatego, że to, co zrobiłeś, było w porządku, ale dlatego, że ja nie potrzebuję już nosić tej urazy. Nie potrzebuję być ofiarą. Jeśli chcesz mnie poznać na nowo, nie jako matkę, która wszystko daje, ale jako człowieka, który ma swoje granice i swoje życie, zapraszam. Jeśli chcesz dalej widzieć we mnie tylko źródło pieniędzy i mieszkań, to lepiej zostańmy w kontakcie przez e-mail. Chciałabym poznać Miłosza, ale jako babcia, która przychodzi z wizytą, a potem wraca do swojego domu.
Nie jako opiekunka, która mieszka w małym pokoju i pomaga wychowywać. Mój dom ma drzwi otwarte dla mojej rodziny. Ale to jest mój dom, moje zasady, moje życie. Jeśli możesz to zaakceptować, zadzwoń do mnie. Mama. Tomek zadzwonił tydzień później. Rozmawialiśmy krótko, ale spokojnie. Umówiliśmy się na spotkanie. Tylko my dwoje, bez Zofii, bez dziecka. Spotkaliśmy się w parku niedaleko mojego nowego domu. Tomek wyglądał źle, zmęczony, postarzały, smutny, ale patrzył mi w oczy, czego nie robił od miesięcy. Mamo, powiedział, ja cię okłamałem. Nie myślałem, że umrzesz niedługo. Po prostu chciałem mieszkanie i wydawało mi się, że mam do niego prawo. Dlaczego myślałeś, że masz prawo? Zapytałam. Bo jesteś moją matką, powiedział niepewnie. I matki dają dzieciom wszystko. Tomek, powiedziałam cicho, ja ci dałam wszystko przez 30 lat. Dałam ci życie, miłość, wykształcenie, wsparcie. Teraz przyszedł czas, żebym dała coś sobie. Ale my potrzebujemy pomocy, powiedział. Wiem, odpowiedziałam. Ale pomoc to nie to samo, co oddanie całego życia. Mogę wam czasem pomóc finansowo, mogę opiekować się Miłoszem, gdy będziecie mieli ważne sprawy, ale nie mogę oddać wam swojego domu i zamienić się w niańkę. Rozmawialiśmy przez 2 godziny. Tomek powoli zaczynał rozumieć, że jestem osobną osobą, nie tylko jego matką, że mam prawo do własnego życia, własnych marzeń, własnych wyborów. Chciałbym, żebyś poznała Miłosza, powiedział na koniec. Ja też, odpowiedziałam. Dziś, rok po tamtej rozmowie, jestem babcią, która odwiedza wnuka 2 razy w tygodniu. Gram z nim, czytam mu bajki, uczę go pierwszych słów po francusku. Ale wieczorem wracam do swojego domu, do swojego życia. Tomek i Zofia powoli uczą się być rodzicami bez mojej pomocy. To trudne, ale rośnie w nich coś, czego wcześniej nie było. Samodzielność. Grześ odwiedza mnie regularnie. Czasem sam, czasem z Aleksandrą i Kacprem. Rozmawiamy o wszystkim. O przeszłości, teraźniejszości, o planach. Jest między nami coś nowego. Szacunek. Mam 70 lat. Mówię po francusku, robię piękne zdjęcia, mam przyjaciół, którzy widzą we mnie Halinkę, nie tylko matkę. Mam swój dom, swoje pieniądze, swoje życie. Czasem myślę o tym, co by było, gdybym oddała im mieszkanie, gdybym zgodziła się na życie w małym pokoju, na bycie wygodną babcią. Pewnie byłabym nieszczęśliwa, ale oni byliby zadowoleni. Ale ja nie jestem na świecie po to, żeby inni byli zadowoleni. Jestem po to, żeby żyć. Po prostu żyć. I żyję.
Jeśli ta historia poruszyła cię, jeśli rozpoznałaś w niej siebie lub kogoś bliskiego, zostaw komentarz poniżej. Podziel się swoją historią. Czasem wystarczy, że ktoś nas wysłucha, żeby poczuć się mniej samotnie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i wcisnąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych opowieści o kobietach, które odważyły się żyć na swoich zasadach. Bo każda z nas zasługuje na życie pełne szacunku, miłości i wolności. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło.